Boxdel Twitter, dobra, no patrzę, patrzę. Będę Rybsona stream o 18:30. Prawda, o Rybson i Oliwka. A, że ją bije!
Nie, wiesz, że kobiety się nie bije, nie? Ale to jest trochę psychiczne, wiesz?
Przyrzeknij na Pana Jezusa. Jak skłamiesz, to nie pójdziesz do nieba.
Przyrzekam.
Sam policzyłeś?
Tak.
Dobra. Pan jak streamowałeś skrzynki?
No pamiętam.
No, to jest szansa, że wszyscy pójdziemy do więzienia za to.
To ty pierdolisz, Wardęga, spokój się, naprawdę, uspokój.
Nie. O, przepraszam. Chyba ty miałeś lagi, jak mówiłem, że wpierdala się we mnie chomik. Dobra, na razie. Witam. Jestem ciekaw, czy przyjdziemy na bana. Uwaga! Osypę. O, k***a, czcionka się zmieniła. Uwaga. Chwila prawdy. Ban, nie ban. Nawet czat restrict nie. <laughs> Co zrobiłem? No powoli już siada psychika, nie? <laughs> Więc to się zacząłem pojawiać coraz mocniejsze tutaj punche w stronę przeciwników.
To widzę, że Rybsonowi przyrosło 336, to pewnie większość to Rybson. Czwarty Rybson, 304 godziny streamów.
Tak.
On jest tak pojebany. On w ogóle wychodzi z domu?
Aha. Przecież
Nie, dobrze, że ma tą oliwkę, no nie, bo kurwa bez niej to ta chata jego to by się skończyła pewnie. No i też dużo wyższa średnia, 41% wzrostu, to taka, no, taka topowy wzrost średniej tutaj w topce, oprócz oczywiście mikrocypka. No bo te challenge u Rybsona, ostatnio też właśnie jakieś dramki, to dużo osób tam do niego wchodzi. Fajnie, fajnie te liczby u
Fajnie, fajnie. Powinniśmy robić własny Tomek, trzeba robić tak. My to zrobimy lepiej i fajniej. Zrobimy jakiś... No to trzeba zrobić, Tomek. Tomek ma zlecenie w takim razie. Więc trzeba zrobić podsumowanie marca z informacjami typu na przykład, nie wiem, najpopularniejszy stream, top 10 streamerów, jakieś co tam się działo, jakieś klipy, coś zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Kolejny mój nauczyciel nie żyje. Pojebane, 57 lat miał i nie żyje. Młodo, szczerze. Wykończyłem ich? Nie, no nie mów tak. Kurde. Młodo, no. Kto? Mogę powiedzieć nazwisko czy nie? Andrzej Kozak, Szymku, Andrzej Kozak. On nas uczył chyba WOS-u? Ten wiesz, który, ten taki niski, łysy, stecz z takim neseserem chodził. Spoko był? Nie, nie był zły, ale nie, no taki nie, nudziarz. Ten co wodę pił, ta. Lekki nudziarz, lekki nudziarz. Każdego szkoda, panie kolego. Rok temu umarła to chyba, ej, bez kitu. Rok temu umarła pani z geografii, teraz umarł pan od WOS-u. Kurde. Ale to, aha, to nie dzisiaj, to 31 marca. A znaczy byry. Bieżącego roku? Zmarł nagle profesor Andrzej Kozak, długoletni i bardzo lubiany nauczyciel historii w naszym liceum. Świętej pamięci Andrzej pozostanie w naszej pamięci jako dobry, uśmiechnięty i zawsze służący pomocą kolega. Mamie i jego najbliższym składamy wyrazy najszczerszego współczucia. Spoczywaj, Andrzeju, w pokoju. Żegnamy cię fraszką Jana Staudyngera. Staudynger, którego bardzo lubiłeś nam cytować. Wyszliśmy z ziemi, wrócimy do ziemi. Wyszliśmy krzycząc, powrócimy niemi. Dyrektor wraz z całą społecznością czwartego liceum noszącego imienia generała Stanisława Maczka.
k***a dziwnie. Kogo najbardziej nie lubiłem? W liceum? Pani z polskiego. Nie, najbardziej nie lubiłem pani z polskiego. Do dziś uważam, że się uwzięła, no. Do dziś uważam, że się uwzięła. Bo na przykład w gimnazjum to tak myślałem, nie lubiłem jakichś niektórych nauczycieli, ale tak po latach doszedłem do wniosku, że byłem nieznośny, ale w liceum pani z polskiego po prostu się na mnie wzięła. Wszystko co najgorsze to zawsze byłem ja. Człowieku, że coś tam to ja, coś tam to ja. Ja nie byłem, a nie byłem aż taki niegrzeczny. W liceum się uspokoiłem, bo mi się już nie chciało. W gimnazjum kogo najbardziej lubiłem? Pani z historii to był konfident i donosiła dla matuli. No, pani z maty mnie lubiła. W ogóle, o, to jest ciekawostka. Zaczynałeś mając 250 punktów z zachowania i to było zachowanie dobre. Wzorowe było od 500, a ja w pewnym momencie w gimnazjum miałem minus 300. <laughs> Bo było tak, że za przeszkadzanie dostałeś minus 3, najpierw, a potem dostałeś minus 10. Miałem minus 300. Mama z płaczem wtedy wróciła. Moja mama w ogóle bardzo przeżywała naukę. Nie, bardzo przeżywała naukę moją w szkole. I mama nie dawała rady, nie? Wróciła cała rozpłakana, mówi, że nie, że to jest niemożliwe, że jestem porażką <laughs> wychowawczą. <laughs> Nie no. Ogólnie u nas był taki lifehack. Chłopaki tam mieli po minus 600 tych punktów, serio niektórzy. No i ci, co mieli po minus 600, to szli do jakiegoś takiego pana woźnego i po prostu liście z nim grabili, nie? Z rana. I on punktów dawał. On tam po 50 dawał od razu z bomby, a to naprawdę 50 dawała człowieku pochwała dyrektora. Wyobraź sobie to, pochwała dyrektora dawała plus 50. I tak w jakiejś olimpiadzie wziąłeś udział czy coś. Ale pani z geografii, bardzo miła pani, bardzo dobrze ją wspominam, bardzo miła. Ona człowieku prowadziła działalność charytatywną w postaci tych korków i baterii. Jezu Chryste, jakie korki były OP. Przynosiłeś taką reklamóweczkę i dostawałeś człowieku plus 20 za działalność charytatywną. I ja się potem wycwaniłem, bo to ogólnie było tak, że wchodziłeś do klasy i tak jakby była od razu wejście w prawo, takie komórki. I tam te korki leżały. To teraz się przyznam. Ale tak wszyscy robili, to była meta. Taka była meta wtedy. Wchodziłeś do tej klasy, brałeś najmniej charakterystyczną reklamówkę, mówiłeś nasz reklamówkę z korkami i farmiłeś punkty co geografia. Dwie w tygodniu były. To była taka meta była, no, taka meta była, nic na to nie poradzę. Taka była meta. A ja w ogóle byłem jolo, mówię, ja byłem taki jolo. Ja normalnie w gimnazjum w pewnym momencie, jak już miałem tych punktów na minusie, mówię tak, dobra, mieć taką panią z polskiego, ona była clueless, z pierwszej gimnazjum, clueless była, to była jakaś taka, serio, dopiero co po studiach, chłopie, ona mówi, że mi wpisuje, nie wpisuje punktu ujemne, ja mówię, że mi nic nie wpisuje i ja sobie nie życzę. Ona wpisała, mówię, tak? Dobra, czyku wziąłem, bo to brała babuszka od tego, w sensie to brała, zawsze tam była jakaś wyznaczona osoba od tego, żeby nosić dziennik razem z tym dziennikiem z punktami. Ja mówię, dobra, mówię, no daj mi ten dziennik, muszę sprawdzić ocenę. Ona mówi tak, dobra, ale nic mi nie rób, taka, no wiadomo, zawsze nerdy nosiły. I za to się punkt dostawał, zawsze nosił ten dziennik, no ale wziąłem człowiek ten dziennik z tymi punktami, wjechałem na Artur Kiewicz kartkę, przekreśliłem to, ale miałem, zamazałem to. Człowieku, już miałem dość, nie? Serio. Za niewinność nie karali. Ja byłem bandytą. Odcinek kaszanki. Kim jest k***a kaszanka? Kaszanka. Aha, to jest ten główienko, dobra, to wiem.
Prawdziwa prawda.
To jest jakieś gówno.
W drugim sezonie prawdziwej prawdy, prawdziwe konflikty, prawdziwe dramy, prawdziwe spory.
Pławdziwa pławda.
Kwasy, niezgody, kontrowersje. Torcio. Swary, niesnaski i dysonanse. Wiem, dużo trudnych słów, o których influencerzy nigdy nie słyszeli.
Powiedz mi życie coś miłego.
No cześć. Zamknij ryj, młody. Dorośli.
To nie jest chyba dla nas stworzone wideo. Może, o, wiem co możemy obejrzeć.
Zduping!
Dobra, słuchajcie, obmyśliłem poradnik, jak odzyskać status najbardziej chorego dyktatora na świecie. Otóż pierwszym podpunktem będzie... Ej, czy ten gość właśnie wstał?
Tak, panie Kim.
Aha. Pierwszym podpunktem jest kara śmierci za stawanie od dzisiaj. Drugą rzeczą, jaką musisz zrobić, to specjalnie ubrać się jak debil i pytać się ludzi, czy im się podoba. Hej, to ja, piekarz Mariusz, przywiozłem kajzerki.
Uważajcie! Panie Kim, pan nas nie oszuka, to pan i wygląda pan super fantastycznie.
<laughs> Skubaniutki cwaniaczek, dobra, nie trafisz do obozu.
Ja pierdolę. No i nie, ale szczerze, co jest śmieszniejsze, to czy kaszanka? No k***a, duping.
Ogłasza się, że najlepiej ubranym mężczyzną 2022 roku zostaje Kim Jong-un!
<laughs>
Dzięki wszystkim, to wiele dla mnie znaczy. Fajnie, że tak od serca wybraliście. No, dzięki, dzięki. Trzecim krokiem jest porwanie i uwięzienie babki z wiadomości. Plus bicie sobie brawo. Klap, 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 klap. To ona!
Tak, to ona, jest cała pańska.
<laughs> Zaprowadźcie ją do komnaty śmierci. Tylko migusiem.
Tak jest.
Nie wiem, głupie w chuj. Ale to prawda, nagrania z Korei Północnej akurat są super śmieszne. O, to jest dobre.
Nogi. Najbliższych 40 lat.
Oj, to dla mnie?
Tak naprawdę to ono jest w piwnicy. To tak tylko na pokaz dla dziennikarzy.
O!
Ty wiesz, młoda, nie? Wiem, urodziłam się w niewoli.
No właśnie.
No właśnie. A i jeszcze jedno.
<laughs>
Lepiej nie próbuj uciekać, bo utniemy ci nogi.
Już nie bój się, on żartował z tymi nogami.
<laughs> Tylko stopy.
Pojebane, nie? Te nagrania akurat z Korei Północnej są totalnie pojebane. To akurat fakt. Gdzie to zobaczyć, ale co? Wczorajszy stream? Kurwa, szczerze mi się wydaje, że akurat wczorajszy stream był banger, imo. Imo akurat wczorajszy stream był giga banger. Zacznę zrobić jeszcze raz TikToka, no mogę zobaczyć, ale nie wiem, jak to się sprawdza. A przykład te bitwy, to jak to jest, że tak jakby zgarnia wszystko ten, co wygrał? Ola! Jak ja mogę sprawdzić, ile zarobiłem z TikToka? A mam monetyzacja. Sprawdzić, ile zarobiłem z TikToka wczoraj. No ja nie wiem, ja się nawet nie znam. No nie wiem. Pokazuje 30 dolarów. Opinia o prowadzeniu systemu jak w Korei, że konto przypisane do dowodu i można max jedną osobę. No człowieku, w idealnym świecie to wiesz co było zajebiste? Jakby kurwa w ogóle internet był na dowód, o. Ale wiesz, no właśnie to jest problem, no ktoś by tego nadużywał. Ale w idealnym świecie, gdzie wszyscy ludzie są dobrzy, to wtedy to i tak jest niepotrzebne. No i właśnie tak, nie? Ja idę na dowód. No człowieku, że możesz zalogować do przeglądarki tylko i wyłącznie dając swój dowód. I jesteś widoczny. Ja klikam, człowieku, nie wiem, w kogoś i ja widzę, kim on jest, jak ma na imię, nazwisko i widzę, jak wygląda. Tak powinno być, moim zdaniem. By się skończyły kurwa gadki, że jestem nerdem i tak dalej. Bym wtedy klikał w takiego nerda i bym wiedział, człowieku, wszystko o innym nerdzie. Boxdel Twitter, dobra, no patrzę, patrzę. No widzę. Będę Rybsona stream o 18:30. Napisał, no faktycznie. O kurcze, muszę się przygotować jakoś. Wardęga mnie jedzie na story, Jezu. Mam więcej widzów i od razu wszyscy po mnie jadą. Ja Nic nie wstawił nowego. Nie ma nic. O! Ciekawostka Boxdelowa. Walka Masta vs Murański miała na 95% odbić się na cloud, ale testowano wydźwięk za pośrednictwem nowo utworzonego kanału YouTube, by nie wiązać tej walki z federacją. Niezła strategia. Do masy wykonano telefon ze studia na programie Najman vs Murański, gdzie obecny był właściwie współwłaściciel Clout MMA. Ja teraz wysyłam tak. Idelti ciekawostki.
Bo nie chcę być jak 90% społeczeństwa mężczyzn. Mężczyzn, chłopców.
LOL!
Dawaj to mięsko! Dawaj to mięsko! Dawaj to mięsko! Dawaj to mięsko!
Nie, to było takie Golden Rules, jest, dobra, Dawid Jasper Golden Rules. Dawid Jasper Golden Rules.
Miśka jest ze mną, widzowie, Miśka jest tu ze mną!
Miśka jest ze mną, widzowie.
Powtarzam, Miśka jest tu ze mną!
I can tell you. Dawaj mięsko mi ty domu, I can tell you. I want to make your glory roll.
O, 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 o.
To już golden rule.
Golden Rulesie, ty. Ble, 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 za używanie haksów.
Za używanie haksów.
Jakich haksów?
Jakich haksów?
Nie używam żadnych haksów w LoLu.
Ja nie znam żadnych haksów w LoLu. Strzeżenie pierwsze.
Dawid Jasper fandom Wiki? Miśka Wójcik, pies Dawida. O coś takiego? Miśka jest psem mieszkańcem razem z Dawidem i Tadeuszem. Jak Tadeuszem? Ryszardem! A Tadeusz O k***a, co? Ej, oglądam Jaspera z 6 lat będzie chyba. Kurwa, Ryszard ma na imię Tadeusz? Ej, do mikro.
No już jestem.
Co taki w jesteś?
No, to szkoda gadać.
No to powiedz no. Mało widzów.
Nie, co ty?
No to co?
Buzak nic.
No powiedz.
Nie, bo trzeba zmienić siebie.
Co trzeba zrobić?
Siebie zmienić.
Znowu wysłałeś.
Nie, akurat przysięgam, że nie.
To co, ta kobitka z TikToka coś nakręcała ci i zerwaliście?
Też nie.
To co?
Nie lubię też, jak ktoś się obraża, wiesz?
O Boże. Jak nowy prysznic?
Daj się, ała. Pytam ciebie w ogóle, Bo tam z tobą nie rozmawiałem, przecież za grama.
Wyzdrowiałem teraz. Jaka drama?
Nie wiem, czy słyszałeś. Jest o ciebie coś.
Jaki shot?
No to zobacz, kurde. Newsy, wziąłeś to czy nie?
Ale co?
News.
News o Rybsonie? Jaki news?
Bo zaraz ci podam, ale...
No to podeślij.
Czekaj, aż się zdziwisz, co tu będzie.
100% myślę szklane, że bije oliwkę, patrz. Ja ty mówisz, to prawda, normalnie. Że tak mnie nauczyli w domu, będę go wkręcał.
Poczekajcie, ja cię na pewno myślę, jak?
No dobra, dobra, no. Daj na czat wyślij.
Naprawdę, Maciek?
No, prawda o Rybson i Oliwka. A, że ją bije, tak?
No.
O to ci chodzi?
Ej, to chodziło.
No tak mnie w domu nauczyli, nie?
Wiesz, że kobiety się bije, nie?
No ale jak zasłuży?
No ale to akurat w tej sprawie to jest trochę przeciwne, wiesz? Ja przemocy kobiety jestem mów. Ty wiesz, że nie lubię, jak ktoś kobiety bije, no?
No ale tak mnie nauczyli w domu.
To jest właśnie źle.
Aha, no to ja będę wiedział, dzięki za pomoc.
Także wiesz, że ja dobra, nie będę ci tego mówił.
No powiedz no.
Bo to mnie trochę wkurzyło.
To cię wkurzyło? Dlaczego?
Szkoda gadać.
Dlaczego?
Nie wiem, czy to jest prawda, czy to jest fake.
Nie no to prawda, normalnie.
Czemu ty k***a jak kobieta?
No bo jak zasłuży, to dostanie, nie?
A ty wiesz, ty byś też ode mnie tak.
Ja Co?
A tak szczerze, jak ja bym był w tej miejscu, bym oddał.
Kto, ty byś mi oddał?
No.
No ale ona się boi.
Źle robisz.
Dlaczego?
Dobra, robimy lekcję i kończymy ten temat.
Dobra, jak coś, dobra, cypek. Wkręcam cię, k***a, no przecież ja bym na niej w życiu ręki nie podniósł. To jest, przecież no nie wyczujesz, tam jest k***a, żart w tym?
No ja akurat skumałem, o co chodzi.
<laughs> Ta, ty skumałeś, ta, ty skumałeś, na pewno,
No skumałem, o co ci chodzi.
a do Klaudiusza napisałeś, wysłałeś linka, mówisz, że tutaj nie, że to psychiczne. Ta, ty skumałeś, ty, mitoman, łyknąłeś jak pelikan, jak Sasha Grey łyknąłeś.
Tak. <laughs>
Ty jesteś totalnie w moim ficie, masz tak, moje bokserki i moją koszulkę. Mikrocypek się pyta, czemu mnie bijesz.
Nie, że ty ją bijesz, ty ona ty ją bijesz. Proszę pytam.
No, ale masz miło. 10 dodać 7.
17.
17, dobrze. 17 odjąć 4.
1, 7.
1, 7.
Równa się 7.
Równa się 7.
No, plusik i 10.
Plusik. 10, dobrze, to się zgadza, prawda?
Na dole weź, nie widzimy teraz. 4.
4.
Równa się 4.
Równa się 4.
Plusik 10. Nie, 4, 4.
Ile?
4.
A 4 dać 4 to jest ile?
4. 8.
No właśnie, to 4. Ile muszę dać do czwórki, żeby wyszło 4?
3.
Ile muszę dać do czwórki, żeby wyszło 4?
8.
Nie zgaduj, no. Przegrzała się głowa.
Dobra, daj 10.
Daj 10, no dobra, no to jest ile? 4 dać 10 to jest ile?
Nie, nie widzimy 0, 4, 0.
0, dobrze, no.
11.
Nie.
To na dole.
Bo ty tu policzyłeś, dodajesz.
No tak, pytanie.
A my odejmujemy. Puściłeś bąka?
Nie.
No słyszałem.
Nie.
No k***a, było słychać.
Pan bierze to nie.
A pamiętasz, jak jechaliśmy autem i się spierdziałeś? K***a, ale śmierdziało.
Nie ja stwierdzałem, takie księga.
No było coś takiego, było coś takiego.
To księga skrzydłowa. Nie.
Tam, Ja człowiek myślałem, że się zesrałeś wtedy.
No tak, dobra. 13 będzie.
Widziałeś na czacie, nie licz się.
Nie.
Tak.
Nie widziałem, bo nie pisali mi.
Przyrzeknij na Pana Jezusa. Jak skłamiesz, to nie pójdziesz do nieba.
Przyrzekam.
Sam policzyłeś?
Tak.
Dobra. Czekaj, czekaj, 3 minuty, chwila.
Prawdą jest to, ja nie wiem, jak się ta instytucja, która się zajmuje tym, ale ona znajduje się w Opolu, taka instytucja odnośnie sprawdzania tych hazardowych rzeczy, wszczęła śledztwo w tym temacie i między innymi mnie wezwali jako świadka. To już było ładnych parę miesięcy temu, nie wiem kiedy dokładnie, jak to będzie kluczowe, to poszukam.
To wiem.
Więc być może Konopski stwierdził, że po co ma ten film wrzucać. Znaczy inaczej, odpowiedź taka, że po prostu się wafluje z Konradem jest spoko, spoko odpowiedzią i jest najprostszą. Problemem, co być może, bo to chyba ja nie wiem, czy został jeszcze, oni ją zablokowali, ale z tego co wiem, to K-Drop się odwołał.
Konrad, to jest właściciel agencji.
I ten upgrader był problemem. I to chyba było podstawą do tego, że oni wpisali tą stronę na TT.
Tak, to też słyszałem, to wiem. Tak jest.
To na tą listę tych, nie?
To upgrade, to poszło o upgrade. Nie no, to ja wiem o tym, że trwa śledztwo, to jakby... Wiem, że był Nitro i ja wiem o co pytają, ale tam nie ma... No nie będę... No I dlatego, no dobra, no to jak już Nitro znikało, to mogę. No ja słyszałem, że jakby nie ma materiału Konopskiego, właśnie dlatego, że prokuratura wszczęła, nie, jak wszczęła? Wszczęła śledztwo. Dobra, jestem.
No.
O Boże, nie uwierzysz, co się stało.
Co się stało?
Nie chcesz chyba tego słyszeć. Dobra, robimy matmę.
No mów!
Nie, nie chcę ci zawracać mikrogłowy.
No nie wiem, dobra, powiedz mi później, no. Bo nie wiem.
Dobra, nie no, pomogę ci powiedzieć, jak chcesz.
No dobra, mów.
Pan jak streamowałeś skrzynki?
No pamiętam, no.
No, to jest szansa, że wszyscy pójdziemy do więzienia za to.
Co ty pierdolisz teraz?
No, serio.
Co ty pierdolisz teraz?
Ja nie wiem, gdzie cię wsadzą do jakiego więzienia, ale mnie wsadzą do normalnego, a ciebie to nie wiem. Obyśmy byli razem w celi, to ci będę nogi ukręcał.
Co ty pierdolisz teraz, kurwa?
Wszyscy pójdziemy w pasiak.
Pierdol, pierdol, ja poczekaj, kurwa.
Albo do mikroceli cię wsadzą. Mikrocela taka mała.
Nie ma takiej celi, kurwa, dla małych człowieczków.
Mikrowięzienie, tam tylko takie właśnie mikrusy są. Nowy Boxdel? Boxdel nowy? Boxdel. Bez kitu! Ja ale dobra, ty, czekam na mikro gejuszka i oglądamy. Przyjechał, jest i on. Ej, nowy film Boxdela. A nie słyszy mnie. Patrz, on jeszcze nie co się dzieje. Halo?
Halo, kurwa.
Ej, nowy, ej, oglądasz dramę z Boxdela i Wardęgi?
Znaczy ja powiem ci, że ja wolę się nie wypowiadać.
A chcesz obejrzeć razem filma? Nowy film Boxdela.
Dawaj, no.
Dobra, to puszczam. Oj, człowieku, afera jest jak coś. Lubisz Wardęgę?
Znaczy nie, nie lubię go już.
O, okej. To kogo lubimy?
Nikogo nie lubimy.
A Boxdela? A dał pieniądze na mikroturze, dał 2000.
No, ogólnie pozdrawiam go, bordel, ale nie przejmuj się, ty to odwaliłeś. Ja też dużo odwaliłem, no kurwa.
No wiadomo, nie? Ale to co, ty jesteś Team Boxdel.
Ja nie jestem ani taki, ani taki.
No trochę za Boxdelem się dobra oglądamy. Ja będę chciał, żeby dać pauzę, jeśli będziesz chciał coś powiedzieć, to mów, pauza. Czas.
Moi drodzy, jak co roku tradycji musi stać się
No, nie to jest.
Pójdziemy siedzieć za te skrzynki, wiesz o tym?
Nie będziemy
Pójdziemy siedzieć.
nie będziemy taki pierdziel.
Będziesz ze mną siedział w jednej celi, w więzieniu.
No pójdzie, ej, ej.
Wiesz co robią z takimi jak ja i ty w więzieniu?
Ja nie tego nie.
No, także...
Dobra, ej, w ogóle powiem ci szczerze, Wardęga, uspokój się, naprawdę, uspokój się. Bo nie potrzebujemy tę dramę robić z bordelem chyba.
Tak jest twoje zdanie, no.
Mnie i widzom chodzi o to, że nie ustosunkowałeś się w tej odpowiedzi do moich zarzutów, a moje zarzuty brzmiały następująco. Okłamałeś widzów, że masz nagrane taśmy wszystkich kobiet i że wyrażają zgodę na to nagrywanie. Do tego się nie ustosunkowałeś. To nie było już na filmie Boobsman. Kolejny zarzut. Z przerażenia nie oglądałeś filmu Boobsman na swoich transmisjach na żywo, bo miałeś mnóstwo osób na live i bałeś się, że ludzie z mainstreamu, którzy to oglądają, menadżerowie, organy, sąd, ludzie z polityki, przypomną sobie, jaki z ciebie czubek.
O właśnie.
Przypomniałeś całemu mainstream, mainstream to jakby, wiesz co jest mainstream?
No nie za bardzo akurat.
Mainstream to taki jakby, znasz Leksia?
No.
I co z tym Leksiem było?
Leci tak samo niby robił, ale to nieprawda. No może i prawda, nie wiem, czy to jest prawda, ale to my to tam nie wiesz, ja to tam.
No. No tak jest po prostu, że tak jakby, powiedzmy, dobra, powiedzmy w tym momencie powiedzmy, że ten mainstream to jest, że chodzi o świat, że przypomniałeś światu, przypomniałeś całemu światu, że Leksiu pisał obrzydliwe rzeczy do 15-latki, ale wrzucenie Wardęgi, który prawie zmacał 16-latkę, już było okej, znak zapytania, zapytał Boxdel.
No właśnie. No. Tak. No i tak, jeżeli on, znaczy on to nagrał, nie? To się Konów, tak?
No.
To jest Konów, tak?
To Ten, co tego teraz oglądamy?
Nie, ogólnie tego, co wypowiada się.
Tak, Leksia nagrał Konop, tak.
No, Konopski zamiast porozmawiać z nim, to jest było prawda, to on tylko nie raczył z nim pogadać i nie wytłumaczyć mu ten Leksiu.
No.
Może to było, to ja tego nie pisam, rozumiecie, o co mi chodzi?
Poprawiona analiza sprawiła, że wysuwam pewne wnioski i dzielę się tym z ludźmi.
Oni się tylko kłócą,
Sam fakt molestowania.
Co?
kłócą, nie mówię tu do widzów, oni się tylko kłócą, kłócą i jeszcze raz kłócą, ale tak szczerze, jak już weszli na obkadę, jak się nazywa, no i na walkę, no.
Kłócą i kłócą, no. Gdzie wyszli na co? Oktagon. O kurwa. Halo, halo, mikrocypek! Zdjęli go! O, halo! Laga miałeś, ty.
<laughs>
No jak wyszli na oktagon, to co? To by...
Jak oni by weszli na obkadę, to mordy by się pobali, i tyle by.
Pożarliby się w oktagonie?
No jak oni tylko nakręcają ludzi, żeby się jeszcze gorzej wyzywali. Ludzie są tacy, że oni nakręcają też tę dramę. Czy wy rozumiecie to?
No rozumiem. Ale lubisz tą dramę czy nie? Czy chcesz, żeby ludzie się nie kłócili?
Bo szczerze, nie, bo mi się akurat tak lubię i Boxdela lubię Wardęgę. Czasami go, ja go już nie lubię Wardęgi, bo chyba rzeczy robi, nie?
A Wardęga, a Boxdel nie robi rzeczy?
No też robi pojebane rzeczy, ale nie.
Ale Boxdela lubisz, ale dlatego lubisz go, bo fajne filmy robi, bo ma rację, czy że dał donate'a?
Nie no, właśnie chciałem go poznać i no osrał nas, no.
I osrał nas. A Wardęga by nas osrał?
No nie wiem, ciekawe czy by to tak było.
A może boisz się? Ty się może boisz?
Ja się trochę boję Wardęgi.
Boisz się, że nagracie materiał. Oho, jest lekki strach chyba. Mikrostrach jest. Bierz Actimela, no.
Nie, bo ty Wardęgi nie, to trochę boję się, tak? To jest prawda. Dla mnie to jest taki trochę...
Okej, czyli w dużym skrócie nie lubisz Wardęgi, bo nagrywa filmy, a ty się boisz, że wyjdzie Brutalna Prawda 2.
No.
No okej.
Widzowie, wszyscy, którzy macie teraz depresję, doła, czujecie się struci, musicie się otworzyć.
To jest depresja.
Idźcie po pomoc do specjalisty, a jeśli ktoś się weźmie na odwagę, niech się po prostu przyzna do tego, czego się boi i kurwa uwolni was to, bo mi to uwolniło banie i was też uwolni.
Słyszysz to?
Myślcie świadomie, nie idźcie za opinią komentatorów, tylko sami analizujcie.
Tak jak na chwilę.
Chcesz coś powiedzieć?
W ogóle, widzowie, Bordel w tym momencie ma rację, co się teraz powiedział. Jeżeli macie jakieś problemy, macie mikroproblemy, tutaj nie zamykajcie się w sobie. Ja raz się zamknąłem i coś z tego było, bo prawie był sparaliżowany.
Co było?
Był sparaliżowany.
Jaki?
W sensie, że mnie głowa bolała strasznie, że mocno przyjąłem.
A ty masz coś, co ci mogą szantażować albo coś dla takiego?
No nie, zdenerwowałem się czymś, tylko nie będę mówił na czym.
Czyli na ciebie nie ma takich rzeczy, nie mogą ci szantażować.
No.
Czyli nie chcesz powiedzieć, żeby mi zabrać tą kartę?
No.
No dobrze.
Xayoo rzucił na transmisji u Rybsona takie słowa.
O kurwa!
W tym filmie nie powinno być Bubsmana, bo to film nagrany przez Wardęgę i Konopskiego na rzecz oraz korzyść Konopskiego i Wardęgi.
No.
To nie jest tak, że tym się zajmuje jeden obiektywny i sprawiedliwy Pan Bóg, tylko cała Pandora Gate było tylko i wyłącznie po to, żeby Sylwester, Wardęga i Konopski to farmili co nieco.
No kurwa, my tam nie byli czasami.
Nikt wam nie odbierze tego.
O kurwa!
Nie.
Ja pierdolę, jesteśmy w centrum afery, kurwa!
Co się dzieje? Marcin Majkut! Człowieku, Boxdel chce nas ze sobą pociągnąć na dno. Wykorzystał nasz wizerunek. Ja pierdolę, nie!
Wizerunek.
Wykorzystał nas! Chce nas pociągnąć na dno z sobą! O Boże, ja ciągnę cypka z sobą. Mówię zaraz, co cypek robi w wiadomościach prywatnych do dziewczyn.
Nie, weź.
Dobra, nie mówię.
To nie jest tak, że tym się zajmuje jeden obiektywny i sprawiedliwy Pan Bóg, tylko cała Pandora Gate było tylko i wyłącznie po to, żeby Sylwester, Wardęga i Konopski to farmili co nieco. Więc jakby, no, nie powinno być, nie?
Aha, no dobra.
Doszła do mnie informacja.
<laughs> Dobra! Ja nic nie mówiłem, mówię tak. O k***a, ciekawe co powiedziałem. Okej, dobra, bo wiecie, ja to sam, no nie doszukiwał. Ja w walce na argumenty z Wardęgą nie dałbym rady, nie ma szans. Ale Marcin to jest cwana bestia. On akurat potrafi, on se radę da. <laughs> On se radę da. Ja bym sobie nie dał rady, nie dałbym. Ja nie dałbym. Ja jestem, po pierwsze tak, za bardzo emocjonalnie podchodzę do afer i zaczynam krzyczeć. To jest zły nawyk, który próbuję sobie zdusić. Zaczynam krzyczeć, jak z czymś się nie zgadzam i to jest emocjonalne podejście, to jest złe. Dodatkowo robię to też jest nie najlepsze, bo wtedy tak jakby nie jesteś najlepszym mówcą i to też tak się gorzej słucha i w ogóle jest sporo takich rzeczy.
No dobra, mam pytanie do ciebie.
Tak, nagrywam materiał Pandora Gate o tobie. Dobra widzowie, ja zawijam, brzuch mnie boli szczerze, przepraszam, tu wczoraj siedziałem 15 godzin, brzuch mnie boli, no serio mówię, no od pizzy, serio mnie brzuch, nieironicznie, boli mnie brzuch od pizzy. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia jutro, 10, pa.